Uwaga, uwaga, pyta.pl. Uwaga, uwaga, pyta.pl. Pyta.pl. Nie rozmawia, pyta.pl. Nie rozmawia.
To jest pyta prima sort, czyli udaliśmy się dzisiaj na demonstrację. Jaka demonstracja?
Dla ludzi z problemami z poczuciem wartości.
Nie mówię, żebyś oceniał, tylko
Marsz Wolności. No ja nie mówię, no oni sami o sobie tak mówią. My nie mamy problemu z poczuciem wartości.
na Marsz Wolności, a jako że takie tutaj panuje podkreślenie tego, że... Dzień dobry, a pani nie maszeruje z tym gorszym sortem?
<laughs> Ja nie maszeruję, mam inne rzeczy do roboty.
Jakie?
Trenowanie?
Jakiś tam crossfit?
Nie, coś innego, ale teraz na trampolinę lecę.
Ło, takie podskaki, jak wysoko pani podskakuje?
To trzeba by było zmierzyć.
Aż do nieba.
Tak, pewnie.
Czyli jest pani prima sort.
Nie wiem, ta polityka mnie nie interesuje. Generalnie nie lubię PiSu i nie lubię gadać o polityce.
Ale na marsze też nie.
Nie, najchętniej bym wyjechała z tego kraju.
Dlaczego?
No co tu się dzieje w ogóle w tym kraju?
Co się dzieje?
Straszne rzeczy.
Skacze pani na trampolinie, jak uśmiechnięta pani jest.
No wie pan, no. Szkoda gadać, naprawdę.
To jakaś flaga. Mam pindolowatego mikro... Nie.
Charakterystyczne jest to, że słychać, to są tak zwane hooki. Mówi się w radiu to hooki, czyli krótkie fragmenty piosenek, utworów poniżej 15 sekund, tak że nie można, no nie narusza się prawa autorskiego, nie trzeba płacić za ich po prostu. To jest całkiem sprytnie wymyślone. Kto to wymyślił z tymi hookami, że takie krótkie fragmenty? Bo to sprytne jest.
No szczerze mówiąc, ja tego nie wiem, więc nie jestem w stanie pani powiedzieć.
Pan myśli o sobie w ten sposób, że pan jest kimś gorszego sortu. Jak pan się w ogóle czuje z takim określeniem?
No nie czuję się w zasadzie już gorszego sortu, więc nie trafia do mnie to określenie.
A jakieś inne synonimy jakby były na przykład, że jest pan, nie wiem, jakimś, nie wiem, pomiotem na przykład.
No też nie, no nie traktuję takich słów poważnie.
Na śmieciem.
No też nie, więc też nie, też.
Mędą.
No wydaje mi się, że na tyle osób można byłoby zorganizować coś więcej, jeżeli chodzi o atrakcje muzyczne. Nie uważasz, Mikołaju?
Tak, na przykład muzykę na żywo, cyganów, kapelę i tam browary, o, twój stary, o. Nie, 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 aż tak. Mówili w radiu, jak wychodziliśmy, mówili, że 12 milionów dzisiaj jest. Czy to jest w ogóle możliwe?
Jest możliwe, jeżeli ktoś to umie zliczyć w ogóle.
Jeszcze raz?
Jeżeli jest to możliwe, jeżeli ktoś to umie zliczyć w ogóle.
Znaczy, no to kumulacja po prostu jest w wielkim lotku.
No, <laughs> policja zawsze inne dane podaje, organizatorzy zawsze inne.
No tak, a pan gra ogólnie, czy?
Jest to lotka? Czasami.
No tak, tak.
Czasami ta.
Ty, ja, patrz, bęben.
Chyba jest niczyj.
Ale nie ma pałek, to jest problem.
Pałek? Nie masz pałki?
Jedną mam, ale to mamy razem dwie. Ale zobacz, komuś naciąg poszedł.
Weź go załóż i jakieś hasło będziemy skandowali. Dawaj go, dawaj. O, 12 milionów, że dzisiaj 12 milionów. 12 milionów! 12 milionów! 12 milionów! 12! Czy to jest realne, że 12 milionów dzisiaj tutaj?
12 milionów.
Czy to jest realne, że 12 milionów? O, to pan od walenia w bęben! Pan, ja pana znam, pan walił ostatnio na ty. Bo pan ostatnio walił na feministkach. No, na krakowskim Przedmieściu pan Rozumiem, pan nie rozmawia, pan jakby wali dla samego walenia, nie interesują go splendory, wywiady w telewizji.
Dziękuję, nie rozmawiam, dzisiaj jestem w pracy.
O, takie jakieś miny niechętne chyba. O, pan mnie nagrywa. Czy to prawda, że te 12 milionów może być? Tak? Może być. Ale pani los kupiła? Ja nie. Ja chcę dać szansę innym. Fajnie, lubię, jak ktoś mnie nagrywał, taki jakby czuję się doceniony. Dziękujemy, kłaniam się. Słucham? Nie, bo pani mi nie odpowiada. Okej, możemy porozmawiać w takim razie. A, no dobrze, no to... Słucham?
Czas minął.
Samochód Boru znowu się chyba rozjebał na lanku.
O, dobrze, zdobyli samochód Boru, proszę państwa. Demonstranci albo... Chyba się zagotował. To media, którym pan ufa. A jakiemu medium pan ufa? Przepraszam bardzo. Jakiemu medium pani ufa?
Jakiemu medium pani ufa?
To jest pyta.pl.
To jest medium, któremu ufasz.
Ufam mądrym ludziom.
Nie wiem, czy mu ufam.
No nie, jakiemu medium ufasz?
A pan?
No, ja jestem dziennikarzem, wolę nie mówić o swoich.
Ja też.
Tak?
No.
Gdzie pan pracuje?
A pan?
Ja w portalu pyta.pl.
A czym się zajmujecie?
Dziennikarstwem, reportaże.
A jak pan na przykład przedstawia kwestię smoleńską?
Ja się pytam jako dziennikarz, nie przedstawiam.
No dobrze.
Mam...
Jakiemu medium ufam?
Jakie... Tak.
Brytyjskiemu ekonomistowi.
Jestem brytyjskiego ekonomist.
No ale przecież wiem, że pan nie jest, ma pan napisane pyta.pl.
Nie, jestem z medium, któremu pan ufa, tam jest napisane tak.
A to jest jakaś druga kamera jeszcze?
Tak.
I co ona filmuje?
To nie wiadomo, bo to losowe jest. Dziękuję w takim razie.
A, pozdrawiam.
Dziękuję. Coś się dzieje, samochód Boru został przejęty przez demonstrantów, wrzucili oni...
To jest propaganda, patrz, zobacz, daję się Przepraszam bardzo, chciałem się panią zapytać, jak pani podoba się ta instalacja artystyczna zorganizowana przez opozycję najprawdopodobniej?
Tak? Jest.
Tutaj mamy agregat, tam mamy dymiarkę i samochód imitujący, jako byłby samochodem Boru. Co pani o tym myśli?
Bardzo dobry happening zrobiony.
Młody, nie ma czasu, trzeba znaleźć tego człowieka, któremu trzeba wytłumaczyć, że się myli. Gdzie jest ten człowiek, któremu mamy wytłumaczyć? Pan mi powie, że się myli, że mówiąc, że sort gorszy.
Który jest gorszy sort?
No, że my, wy.
Ale kto my, wy?
No wy, no że z kodu pan jest tutaj napisane, może...
No.
No to, że pan jest ten taki zdrajca, ubek.
Ja jestem gorszym sortem. Tak, proszę pana, ja wszystko jestem. Co pan chce jeszcze? Mogę być nawet złodziejem.
A ja nie, w sensie, a nie obraża się pan za takie rzeczy?
Absolutnie nie, bo ja to traktuję w kategoriach idiotycznego dowcipu, tak?
Mhm.
Nic więcej.
A co w tym momencie najbardziej panu przeszkadza w Polsce?
To, że łamie się demokrację, to, że łamie się konstytucję, to, że ogranicza się wolność konkretnego działania, no chociażby sądy.
No tak, jakiś przykład takiego konkretnego działania. No
To jest tkanka, to jest główna.
ale to jakaś konkretna rzecz, którą jakiś sąd zrobił.
Sąd jeszcze nie zrobił, ale jeżeli będą sędziowie, którzy będą z nominacji Ziobro, to będzie, ale zaraz będą.
Ale na razie jeszcze nie ma. Ale to nie jest pewne.
To jest prawie już pewne.
Czyli pan protestuje przeciwko czemuś, co teoretycznie może się stać.
Tak, tak. Ja po prostu protestuję na wszelki wypadek, żeby to się nie stało. Żeby pokazać siłę społecznego sprzeciwu przeciwko takim manipulacjom.
Ale... Rozumiem. Kłaniam się, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
No, proszę państwa, 2842. Jakieś 6 cylindrów, nie ma ten, słucham? A dużo pali?
Proszę nie przychodzić za taśmę, dziękuję.
A dlaczego?
Dlatego, że nie wolno.
A.
Czy dużo pali? Nie wiem, proszę. Pan chciał papierosa?
A bo w kołnierzu wolno prowadzić?
Co to za ludzie są, proszę pana?
Którzy? No stała się rzecz straszna. Kura przeleciała przed samochodem, pędzili do Torunia, bo tędy łatwiej na północ. Dzisiaj na mszę do ojca Rydzyka, no i
Ale oni są z KOD-u, czy nie?
nie, ja nie wiem skąd, tam w środku pokazuje się Macierewicz z Misiewiczem, dobrze, że przeżyli.
Dlaczego? Jaki jest cel? Może pan mi wyjaśni, jaki jest cel tego zabiegu?
Nie, nie wiem, o co pan pytał, że co, stanęli...
No bo oni się ustawili w takim miejscu, w którym nie chcą być widoczni, ale są widoczni.
Nie umiem tego powiedzieć.
Przyjacielu, super fajnie, ale za taśmę nie wolno wchodzić.
No ale właśnie dlaczego pan się tutaj ustawił tak, żeby być widocznym, ale jednocześnie nie chce pan, żeby ktoś tutaj podchodził?
Interesuje.
Właśnie, niech pan odsłoni. Niech pan pokaże pindola.
Co się pan boi, kurwa?
Sprawdzić.
Podobno, nie wiem, czy słyszeliście o tym, że hasło my nie chcemy tu islamu, terrorystów i muzułmanów, to hasło to jest ksenofobia i faszyzm i że powinno się zdelegalizować. Jak ktoś tak mówi. Zapamiętaj. Nie chcemy tu islamu, terrorystów, muzułmanów. Powtórz.
Nie chcemy tu islamu, terrorystów, muzułmanów. I wsadził mi właśnie słowa w usta.
Faszysta, faszysta. Czy pan by się zgodził z takim zdaniem, chcemy tu islamu? Nie. Faszyści. A czy pani by się zgodziła z takim stwierdzeniem, że chcemy tu islamu, terrorystów i muzułmanów?
Trzeba dać szansę ludziom, ale tak nie za bardzo za te zachowania, które oni robią.
Czyli też faszystowskie, prawda, hasła ksenofobiczne. Dziękuję bardzo, kłaniam się. Dzień dobry, Sumienie Narodu.
Cześć.
Jak się witacie? Macie jakieś takie powitanie swoje?
Mamy.
Jakie?
Czołem Wielkiej Polsce i Słowiańszczyźnie.
I do tego jakieś takie ten, bo my mamy czołem Wielkiej Polsce i mamy jeszcze takie coś, że robimy...
Nie, normalne, dzień dobry, cześć. Ale to i ręki tak nie trzymaj, bo to nie mężczyzna tak trzyma rękę.
Nie, bo to tak się robi, tak, tak, tak.
<laughs> To nie, takie u nas nie ma, nie ma, nie.
Nie? A, to fajne takie jest bardziej. I jak tam dzisiaj trollowanie?
No trollowanie jest bardzo ciekawe, tym bardziej, że jest dużo ludzi, którzy mają zupełnie inne poglądy niż by się wydawało, bo część nie popiera Platformy, ale jest tutaj, bo nie lubi PiSu.
A my jednych i drugich.
No tak, no demonstracje są głównie aktem sprzeciwu, więc...
Właśnie.
No dobrze, no to nie przeszkadzamy, no.
Natomiast zadamy ci inne pytania. A co ty myślisz?
Oczywiście. W tym momencie napiłbym się czegoś zimnego, trochę mnie boli lewa stopa i mam zgagę.
Tak. Ale co się może stać w Polsce, naprawdę? Bo niektórzy się boją tutaj, wiesz, jakichś przewrotów i tak dalej.
Znaczy ja mam dość takie abstrakcyjne te, to się, jakby mam myśleć, co się może stać, to mi przychodzą do głowy takie rzeczy jak powódź, UFO na przykład, naziści, Ruski się boję, że Kisiel mówił, że wrócą za jakiś czas, że mogą...
Mówisz, że wrócą? Ja myślę, a ja ci informuję, że nigdy nie wrócą.
Bo nie chcę tak... Ruscy?
Nie.
Czemu?
Dlatego, że zamiast Rosjan mogą przyjść Chińczycy i to w pokojowych sprawach.
Te. Ale ja dam wam naszą. Ale nasza jest fajna, z kamerą możesz włożyć. Poproszę. Nasza fajna, wymienię się. No nie bądź pan Żyła. Nie, że Piotr Żyła, tylko w ogóle. No proszę, pan się spyta szefa. Bo tego się nie da powiedzieć słowami. Całujcie nas w cyc.
Aha.
Całujcie nas w cyc. Na przykład. Byśmy mieli flagę, byśmy mogli udawać takiego gościa.
Jesteśmy na czele? Czy trafiliśmy na czoło marszu pierwszy raz?
Ale się nabrałem, wiesz?
Na co?
Z tyłu liceum, z przodu muzeum. A, tam pani stoi.
A, oj, oj, oj. No, to takie czasy.
To powiedzenie naszego operatora dzielnego, Meru.
Czemu ten gościu wszedł na drabinę w miejscu?
Mam pomysł, czekajcie. Dzień dobry, pan mnie pamięta. No u mojego dziadka jest Mikołaj. U dziadka mojego na komendzie panowie się widzieliśmy.
Dobra, dobra. Słucham, o co chodzi.
No pozdrowienia chciałem złożyć.
Na pewno?
Od dziadka.
Dobrze, dziękuję. O którego?
Najlepszego, zdrówka.
Ale z Wehrmachtu?
Andrzeja. Nie, nie. Z policji, z milicji.
No, mam nadzieję, że to jest prawda.
Dziękuję.
Pozdrawiam.
Zdrówka życzę. Do widzenia. Znalazłem potwierdzenie. To głupio tak się nagrywacie z dystansu. Może pan potrzeba, żeby mnie dobrze... Bo mamy przedstawicieli środowiska LGBT.
O, pyta, pyta, przyszła pyta.
Tak, i przedstawicieli środowiska LGBT. Nie jest was zbyt wielu, bo tam...
Pan jest gejem?
Ja nie, dlaczego? A, bo pan myśli, że jestem takim homofobem, że jak pan mnie dotknie, to ja zrobię ojej, nie, dotknął mnie gej.
Nie, no nie tak. No nie no. Nie, nie, no ale pytanie, jakie pytanie?
A.
Pytanie, jestem bardzo ciekawy.
Pytanie, czy uważaliście, że przedstawicieli środowisk LGBT będzie tutaj więcej niż jest faktycznie i czy uważacie, że to coś zmienia w ogóle, że...
No. Znaczy, no nie wiadomo, kto z Platformy jest, bo oni się tam nie ujawniają, nie?
A sądzicie, że są tacy nieujawnieni?
Na pewno są.
Mhm. A czy ogólnie uważacie, że to, że nie jest jakby, przynajmniej nie rzuca się w oczy, że jest sporo osób z środowiska LGBT, czy to źle dla waszego ruchu? Czy to coś w ogóle zmienia?
Sądzę, że gdyby Jarosław Kaczyński się w końcu ujawnił, to by było, no co by się działo, nie?
Mhm. A co jest takim głównym powodem, że tu dzisiaj przyszliście? Co was najbardziej wkurza?
No, Platforma.
My tu jesteśmy, mamy tu ukryty baner, jak wyjdzie Schetyna ze swoim uśmieszkiem, to my go rozłożymy i on będzie już taki mniej szczęśliwy.
Ale to takie, bo widzicie, bo tutaj wszyscy wrzucają do jednego wora, bo stoicie LGBT, to każdy sobie myśli, że od razu, że wy niby zwolennicy Platformy.
Ja wiem, no dlatego my tutaj... No tak, dlatego uprawiamy mały trolling, ukryta opcja gejowsko-lesbijska.
A,
No tutaj bardziej gejowska.
jaka lesbijska? Gdzie lesbijska?
No niestety, no lesbijek brakuje. Ukryła się.
Nawet w ekipach gejów nie ma dziewczyn, taka bieda, po prostu sausage party, po prostu. Co za czasy.
No niestety, no tak przyszło nam żyć.
Cię ośmieszyć?
Oczywiście.
Dobrze.
Rozśmieszyć?
Nie, rozśmieszyć oczywiście, ale również ośmieszyć.
Rozśmieszyć, dobrze. Idą dwa żuki, nie, idą dwa penisy przez pustynię. Jeden mówi, ale mi gorąco, a drugi to zdejmij golf.
To bardzo mi miło. Znaczy ja tutaj przyszedłem, żeby pan mnie ośmieszył, dlatego że jest znany. Niech cytują pozytywnie lub negatywnie, ale z nazwiskiem. Więc mamy obserwatorium wyborcze.
Ale to, bo istnieje, wie pan, istnieje, niektórzy mówią albo piszą, przynajmniej takie opinie czytałem w internecie, że jeżeli chodzi o uczestników tej demonstracji, no to o kodzie chyba było, ale mniejsza z tym, no powiedzmy, że wrzucę pana na chwilę do jednego wora jako członka obserwatorium wyborczego, że nie trzeba nic mówić, tylko postawić mikrofon. Co, wystarczy, co pan na to?
Znaczy, mówi pan to o kodzie, że nie trzeba nic mówić, tylko postawić mikrofon?
Nie, no, a pan jest z jakiego stowarzyszenia?
Obserwatorium wyborcze.
I na przykład wrzucę to do jednego wora, że do członka obserwatorium wyborczego podejść wystarczy, nie trzeba nic pytać, tylko wystarczy podstawić mikrofon. Co pan na to?
No proszę bardzo, ja mogę powiedzieć, czego chcę. A pan to tak potnie, żeby wyszło odwrotnie niż moja intencja.
Puszczę w 100% całość.
O, <laughs> tak. To jest pan...
To co?
<laughs> Nie, nie, nie.
Zakład o stówkę.
Z Kaczyńskim bym się o stówę nie założył, z panem też nie.
A dlaczego pan, ale to źle mi z oczu patrzy? Mam żonę, dziecko, jestem dobrym człowiekiem.
Nie, nie, bo ja pana oglądam, jak pana oglądam w internecie, więc <laughs> wiem, <laughs> jak pan robi.
Płacę podatki. No.
Bo był ten papież, któremu się przestało chcieć papieżyć. Jest tam ksiądz, któremu się przestało chcieć księżyć. Może warto tam tak.
Lemański? No to proszę.
No to on prowadzi.
No to on taki jest, on tam nie manipuluje, ja nic nie.
Dobrze.
Ale nie, nic nie, ja nie manipuluję, naprawdę. Ja nie manipuluję wypowiedziami.
No, może w tej sekundzie chwilowo nie może pan spędzić kilka sekund bez manipulacji.
Ja daję? Nie, w ogóle nie robię, nie, w ogóle. No nie, gwarantuję panu, że ja daję wypowiedzi takie, jak one są. Jeżeli jakaś nuda jest, że stoimy na przykład teraz, to o ten fragment może wytnę, że tak stoimy.
Oczywiście. Dobrze, tak, więc dziękuję za wycięcie fragmentu.
No nie, no nie, pan podpowiedział, to nie mogę tego wyciąć już, no.
Obserwatorium wyborcze. No rozumiem, czyli pan nie może wyciąć.
No nie, nie, bo jak jest nic nie mówione i nic się nie dzieje, to mogę, ale jak pan coś zaczyna opowiadać, to już nie mogę już, no.
No dobrze, to bardzo mi miło i w ogóle bez cięć, w ogóle ja powiem tak, pyta.pl, o to wiem, że dacie.
To właśnie nie, to pan... Tak jest. Tak jest, to na pewno, dziękuję. A, no tak. A, bo ja z księdzem rozmawiałem, ja przepraszam bardzo, że tak w pół słowa, ale ja z księdzem rozmawiałem na Marszu Niepodległości w 2013 roku, jak ksiądz jeszcze był księdzem.
A ja nadal jestem księdzem.
Nie no, przestał pan być księdzem.
No widzi pan, jest pan, jak to się mówi, nie w kursie spraw.
No to co mi mówicie, że przestał być księdzem ksiądz Lemański? Jak jest księdzem? Jest księdzem! Jest jeszcze księdzem! Dobrze, dziękuję. Co? Opowiadają. Helikoptery przysłali, coś zakłócało.
Kropka nowoczesna. Kropka nowoczesna, przygarnij kropka. A was co dzisiaj tu sprowadza?
Na pewno nie pyta.pl.
A mnie tak.
No świetnie.
Też tak uważam. Ale jaki powód ciebie sprowadza?
Przepraszam, ale nie jestem osobą kompetentną, by odpowiadać na wasze pytania.
Tak to dobre było.
Tak?
No.
Świetnie.
No to jak nie jesteś osobą kompetentną.
Nie, mogę porozmawiać chwilę, proszę bardzo.
No dobra, no dobra, no to, co cię tu z jakiego powodu przyszedłeś?
Mhm. Przyszedłem walczyć o demokrację w Polsce.
A jak jest demokracja, to się powtarza, jak jest demokracja w Polsce zagrożona?
<laughs> Bardzo przez rządy PiSu. Generalnie przyszedłem walczyć o swoje poglądy.
No dlatego takie przykłady, wiesz.
Jestem liberałem i o to walczę.
No dobrze, ale konkretnie jakieś takie, wiesz, nie nazwy.
Trybunał Konstytucyjny? Mówi to panu coś?
No to jest nazwa.
Poza tym mam nadzieję, że pan zrozumiał, że jeżeli jestem liberałem, to walczę przeciwko czegoś takiemu jak na przykład 500+.
Ja wiem, co to jest, taki organ administracji rządowej. Konkretnie sądowniczej. Co jeszcze raz?
Walczę na przykład przeciwko czemuś takiemu jak 500+.
Przeciwko 500+.
Skarb Państwa. Czy jest coś takiego jak Skarb Państwa?
No skarb państwa, no to jest tak, no to też są, co wchodzi na, co się zalicza do skarbu państwa?
To ja pana pytam o Skarb Państwa, przepraszam. Nie lubię po prostu odpowiadania pytaniem na pytanie. Co to jest?
No dobrze, no to okej.
Czy istnieje coś takiego jak Skarb Państwa? Czy państwo...
Udziały w spółkach, złoto i platyna dewizowa, nie będę wymieniał wszystkich, tylko na panu odpowiedzieć.
Może pan wymienić wszystkie.
Złoto i platyna dewizowa, przychody z budżetu, pieniądze pożyczone z różnych źródeł.
Mhm. To są obligacje.
Słucham?
Na przykład obligacje.
Na przykład obligacje, tak, no co pan studiuje?
Czy istnieje w takim razie prawo? Czy istnieje w takim razie coś takiego jak Skarb Państwa? Zna pan taką osobę jak Margaret Thatcher?
Osobiście nie, ale co to ma wspólnego?
No to, że powiedziała, że nie istnieje coś takiego jak Skarb Państwa.
Ale to jest cenne, bo to jest taka trochę gra słów.
Dlatego jestem tutaj, dlatego...
To jest gra słów, ale to jest mądre. Natomiast to jest o tyle ciekawe, że poglądy bliskie Margaret Thatcher przy kropka nowoczesna, to tak troszeczkę jakby się Petru dowiedział, oj.
Świetnie. Niech się dowie.
Proszę, <laughs> jak pan się nazywa?
<laughs> Mateusz Pojda się nazywam.
Mateusz Pajda, zwolennik Margaret Thatcher, mówił
Ja mówiłem o... Chciałbym generalnie zaznaczyć, że mówiłem o Margaret Thatcher.
w imieniu Nowoczesnej.
Nie mówiłem w imieniu Nowoczesnej, tylko w imieniu siebie. Jeśli chodzi o Margaret Thatcher, zacytowałem w sprawie Skarbu Państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Bo ja ostatnio rzuciłem papierosy i przytyłem, dlatego na czarno, a to jest zły pomysł. O, Bartosz Kałuża, patrz.
O, Bartosz Kałuża, cześć. Kłaniam się, kłaniam. Bartoszu, co ci tu sprowadza? Jezus Maria, zdrada, Bartoszu, co ty masz tutaj? Nowoczesna. I co jeszcze, PSL. No daj, ja PSL chcę mieć.
PSL, tak.
To bierzemy, czy którą? Ja niebieski
Co?
Nie, ja chcę PSL, nie, to jest dla mojego kolegi.
wolę.
Jesteśmy za legalizacją współżycia seksualnego z trzodą chlewną! Kochamy trzodę chlewną! Walić kozy!
Gdzie?
Wraz z innymi członkami opozycji.
Tak? Gdzie Grzegorz Schetyna? Na czele marszu? Nie widzę. My PS...
Wszyscy będziemy mogli dołączyć do marszu. Powoli, tam jest czoło.
Dobrze.
Poczekajcie chwilę. Wszyscy będziemy mogli pójść razem i upomnieć się o Polskę.
To my, liberalny odłam PSL-u.
Tu jest Polska! Europejska!
Zależy nam oczywiście na Polsce, ale przede wszystkim na współżyciu ze zwierzętami kopytnymi.
Razem! Tu jest Polska! Europejska! Tu jest Polska! Europejska! Witamy Gnówek znów.
Dzięki zdobyciu kamuflażu...
Samorząd musimy bronić.
No, żartowałem.
Cześć Czarek, jest Czarek Grabarczyk. Łódź! Łapy precz od samorządu. Nie damy się zastraszyć.
Kto chłopy precz od samorządu? Jak chłopy? Panie, co pan? My też się liczymy jako... Właśnie chłopy są potrzebne, proszę pana, żeby to Polskę zmieniać. Samorząd, samorząd, ważniejszy niż twój narząd.
Szanowni Państwo, zatrzymamy na chwilę autokar, bo czoło marszu nam
Ej, to w końcu jest czoło marszu, czy gdzie my jesteś?
Ja prowadzę czoło marszu.
się schowało.
Jak? To ja.
No niestety, puśćmy liderów opozycji na czoło marszu,
To ja.
Lider opozycji.
a potem
Dobrze.
Jaok.
będziemy szli za nimi, dobrze?
Dobrze. Co? Dobrze, dobrze.
Poczekajmy chwilę.
Proszę o wolną przestrzeń.
Przedstawiciele
A my
Na lewo i na prawo
PSL-u z tej strony i Grzegorz z
czekamy na Grzegorza
rozchodzimy się.
tamtej, no przecież, no.
Schetynę, na Włodka Kosiniaka-Kamysza, na pana Broniarza.
No dobrze, Platforma, ten, PSL, wszyscy są, no.
Czekamy na przemawiających ze sceny. To oni powinni jednak być na czele marszu.
Nie ma SLD. Nie ma SLD.
Poczekajmy na nich.
To co?
Nie ma SLD.
I jeszcze wszyscy razem.
Właśnie, gdzie jest SLD? SLD jest niedoreprezentowane.
I Małopolska, i Kraków też. Kolega Sonik również.
O, czekaj, bo to się...
Jaka Polska?
Jezus Maria.
Europejska. Tu jest Polska. Europejska.
I rolnicza oraz wiejska, wolna Polska z zasadami, lecz przede wszystkim seks ze zwierzętami.
Tu jest Polska. Wszyscy razem. Europejska. Tu jest Polska. Europejska. Tu jest Polska. Europejska.
I zaraz przyprowadzi czoło marszu i wtedy
Co?
Czekamy na czoło marszu.
dopiero ruszymy na plac Konstytucji.
Tak, dobrze.
Na czele marszu.
Proszę, posłuchajcie się osób w białych koszulkach.
Ale zaczyna się klarować sytuacja, tak jest.
Szanowni Państwo, w lewo i w prawo zostawmy wolną ulicę, bo inaczej nie przejdziemy.
Facet z napisem marsz.
Czekamy na czoło marszu, tak jak mieliśmy to zaplanowane.
Wolne ulice! Wolne ulice! Wolne ulice! Wolne kamienice!
Ręce precz od samorządu. I wszyscy razem.
Ręce precz od narządów!
Ręce precz od samorządu.
Od narządów! Ręce precz od moich narządów!
Ręce precz od samorządu. Ręce precz od samorządu.
Od moich narządów!
Nie słyszę, teraz wy.
Ręce precz od moich
Od nie
Ręce precz.
narządów!
rządu!
Patrz, tutaj jest sprytna sztuczka.
Świetnie.
Dobra, dobra, dobra.
Ręce precz.
Od moich narządów. Pa, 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 pa.
Tak jest. Ręce precz.
Jaka sprytna sztuczka, myk, myk, myk.
Świetnie. Zaraz do nas dołączą także liderzy samorządowców, prezydenci znanych miast, znane osoby, ale także burmistrzowie, a co więcej, zlikwidowana tylko dlatego, że powstała za czasów PO.
Czy w tych płaszczach nie jest zbyt ciepło? Ja jestem liderem samorządowców. Zasłońcie mnie z drugiej strony.
Dobrzeń Wielki, słyszeliście o tym proteście głodowym. Sami o sobie mamy decydować, bo Polska ma być obywatelska. Jaka Polska?
Obywatelska!
Obywatelska, a najlepiej europejska jeszcze do tego.
Dobrzyn Wielki! Pamiętamy.
Wolna Polska!
Tak jest. Wolna Polska! Europejska!
Wolna Polska! Europejska! Polska.
Europejska! Już są, już zaraz będą razem z nami. Przywitajcie oklaskami czoło marszu.
Idą łeb łeb.
Jest Grzesiek Schetyna, jest Władek Kosiniak-Kamysz, jest Ewa Kopacz.
Jest Ewa Kopacz, jest Borys Budka.
Idą nos w nos.
Serdecznie zapraszamy na czoło marszu.
No.
Jest miasto Legionowo wygrało 95-5.
Młody, pamiętaj od tamtej. A co z postulatem tak ważnym dla nas, czyli seks ze zwierzętami?
Ruszamy, powoli ruszamy.
Kiedy wreszcie PSL doczeka się...
Brawami nagrodźmy naszych liderów.
No, ale jak to?
Jesteśmy razem, wszyscy razem.
Ile możemy czekać?
Wolna Polska!
Ile możemy czekać? Proszę Państwa, jest bardzo gorąco, tym borowcom musi być zdecydowanie goręcej niż nam. No i no co tu dużo mówić, no. Czas do domu. Na coś zimnego. Na przykład zimną, nienawidzącą nas żonę. Ale o ktoś, ja uwielbiam, jak mi próbują ogłuszyć tym gwizdkiem.
Ale to nikt pana nie ogłusza.
A ja bardzo lubię, bo się nabierają, bo ja mam takie specjalne, że...
Pana nie ogłusza.
Dobra, dobra, gorszy sorcie. <laughs> Cwaniaczku ty. No. Dobra, będzie alternatywne zakończenie. To jest alternatywne zakończenie. Cieszymy się, prawda? Cieszymy się. Nie wiem, musimy bardziej entuzjastyczną opinię. To jest kolejne alternatywne zakończenie. Cieszymy się. Czy jest to w ogóle realne, że jest, że... Czy te 12 milionów, o których była mowa, czy jest realne? Jest, prawda?
Jest oczywiście.
Oczywiście, że tak. Dokładnie. Specjalnie dla Państwa pyta.pl. Dziękuję.
Przepraszam. Z dziećmi. Pam pam para pam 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 para pam pam para pam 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 para pam pam para pam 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 para pam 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 para pam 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 para pam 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 para pam pam para pam pam para pam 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 para pam pam para pam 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 para pam daleko pam para pam para pam. Powinni podać napoje. Pam pam para pam pam para pam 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 para pam para pam pam para pam. Pokaż łyk łyk łyk. Pam pam łyk łyk. Pam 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 para para pam pam para para pam para pam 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 para para pam para pam pam para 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 pam para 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 pam pam. Helicobacter pyroli pyroli. Para pam pam para para pam pam para para pam para pam pam para para pam para para pam pam para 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 pam pam para para.